A więc witam serdecznie na moim kanale w drugim odcinku z gry pod tytułem Waterpark Simulator. Wracamy do tworzenia naszego imperium. <laughs> Continue. Zjazdomania. Tak jest. I co? Czeka nas kolejny dzień z wyławiania umierających ludzi w wodzie. Przepraszam, z zasypiających ludzi w wodzie. To się wytnie. Okej, okej. Dobra, jesteśmy. O! O, no tak, bo już po Halloween. No niestety, był tylko jeden odcinek z Halloween, ale to się tam... No to się przymknie oko. Tu widzę, że w końcu ktoś chodzi, auta jeżdżą, no dobra. Z tego co pamiętam, to w poprzednim odcinku tylko raz widzieliśmy auto i potem była taka, że tak to powiem, przerażająca pustka. Ale no dobra. Co my tu mamy? Task list. A no tak, bo my już mamy tutaj pierwszą gwiazdkę. Gdzie ona tutaj jest? A, przepiękna. I tutaj mamy task list. Repaired buildings, cleaned buildings. Okej, dobra. I my mamy tutaj teraz większy ten, więcej miejsca do trzymania staffu. Co my tutaj mamy? Basic slides, basic pools, nothing stand, increase walk speed. Dobra, to nam akurat nie jest potrzebne. Paintbrush. Ja w końcu chcę zainwestować, żeby pomalować jakkolwiek to. Ale myślę, że chociaż może się uda jeszcze w tym odcinku lub w przyszłym, zobaczymy. Lemonade stand. Basic lunges, ok. Okej, większe te. Ile my mamy pieniędzy? 226. Ja bym szczerze zainwestowała w to, chociaż myślę nad tymi pulsami. To może w pulsy zainwestujemy na razie. Toalety nie są potrzebne, prysznice też nie są potrzebne. Dobra, jakby. Wyjdź. Okej. Albo jeszcze coś sprawdzę. Nie, nie, to będzie to. Okej. Dobra, to ja bym zaczęła od nowego dnia. O, nasza piłeczka. Jak to się rzucało? I tu. No i pięknie. Tak się rzuca. Dobra, to kolejny dzień. Tak. Klikamy, ok. I może bym jednak zrobiła cokolwiek, żeby ludzie tutaj chcieli przychodzić. O, proszę bardzo. Dzień dobry. Ale ty... A, dobra, dobra, bo ty chcesz. Dobra.
Okej. O, o, o. A, o, bo, o Jezu, dobra, dobra, dobra. Co ty chcesz? 4 godziny, teen, slide pass, okej. Ticket. Okej, proszę bardzo. O Jezu, jaka kolejka. 6 godzin. 6 powiedziałam. Adult slide pass, okej. Dziękuję. Augustus. Okej, teen. Nie wyglądasz jak teen, okej. Slide pass. Proszę bardzo, nie utop... <coughs> Co? 6 godzin, teen. Okej. To jest tyle. Proszę bardzo. O Jezu, już myślałam, że coś źle zrobiłam, tak się na mnie spojrzał. Bardzo agresywnie. Slide pass. Proszę bardzo. Bilecik. <laughs> 4 godzinki, teen, slide pass. Jezu, że ja jeszcze niczego nie pomyliłam, to jest dobre. Gdzie są moje... Tu są moje te. A oni niech sobie radzą. Dzień dobry. Proszę bardzo. A weź, kobieto, nie znasz się. Kto to jest? Ej, co to za konkurencja? Nie podoba mi się. Stój, stój. A, chodź, chodź, chodź. Nie wiem, wydawało mi się, że gołębia widziałam, ale może mi się wydawało. A kim ty? Co ty? Kim ty jesteś? No tak, bo ty mogą być też inne osoby. A, ona poszła. Aha. No to komu ja tutaj... A Jezu. Masz, masz. Czy ty masz bransoletkę? Masz. Będę bardzo agresywna do tego, kto nie będzie miał bransoletki, okej. Dobra, co my powinniśmy zrobić? Może ja sobie bym wyczyściła po nich. O, proszę bardzo. Jezu. O. On the diving board. Kto znowu panikuje? Ludzie, nauczcie się w końcu skakać. Gdzie ty jesteś? Jak się tą miotłą zdzielę. Ach, a ty co mi się pchasz? Dobra, czy to jest brudne? Nie. To jest brudne? Nie. Okej, dobra. O, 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 o. Dzień dobry. Kamila, co ty chcesz? Musztardę, okej.
Aha, kto czekał po bilet? Ludzie! Dzwonek jest! Nie umiecie go używać! Jezus! Ja nie wiem. Przepraszam, <clears throat> montażysta to wytnie. Po co ja się tutaj staram? Nie wiem, wydawało mi się, że był wypadek, ale no dobra. Czemu ty tu śpisz? A, bo leżaków nie ma. Trudno, radź sobie. A, ktoś korzysta, to nie. O noż przecież. Dobra. Nie wchodź mi tu! Czy ty rozumiesz? Jezu, ja wiem, ja jestem... Czy tamten leżak ci się nie podobał? Widziałam dosłownie, jak tutaj leżałeś. Wiesz co, ja nie, nie, nie. Ja nie mogę, ja nie mogę. Ktoś czeka? Nie, nikt nie czeka. O Jezu. Kto psuje te krzesła? Dobra. Jezu. Research point. O, i bardzo dobrze. Będziemy mieli nowy basen. A, właśnie. Tylko ja bym może to wzięła. O, dobra. 3. Tu wszystko działa. Na szczęście. Co to za śmieć? O Jezu. Co tu się stało? Mi się wydaje, czy to jest mniej czarne? Czy to aż tak dobrze? A... Aha, rozumiem, to skoro ja to czyszczę, to to się robi po prostu czarniejsze. Fajna, fajna logika. Kto znowu tam coś jojczy? Jezu, ludzie. Jak chcecie iść do aquaparku, najpierw może się pływać nauczcie. Ja nie robię tutaj żadnych kursów za darmo. Jezusie. Nie, nie, nie. Później, później. Nie ma co. Co tu się znowu dzieje? Ja nie mogę. Dobra, trzeba naprawić obiekty, które oni ciągle psują. Jak ty leżysz, kobito? Tu nie trzeba. Okej. Okej, dobra. Romeo i A, hot dog! Czekaj! Co ty... O, z czym ty chcesz? Co ty robisz, gościu? Wywalaj mi stąd! Sio! A kysz. Noż przecież ja to dopiero wytarłam. Co ty robisz? Nie dostaniesz, że tak to powiem, zwrotu biletu. Co by pan chciał? Ketchup. Dobra. Proszę bardzo. A, ta mi się podoba. A to nie chcę, no to se tam ucieka. Nie, nie będę, że tak to powiem, płakać za tobą. Task list, ok. Spread love with water gun.
A, no tak, bo ja ich mogę przecież pryskać. Czemu tu jest tyle śmieci już wam tutaj? Hejka. Hejka. Noż, gościu! Jaki ród! Masz, i tak się myjesz. A, lecę i za śmieci idę wywalić. Dwa. A zapłacisz za to więcej? Aha! Aha! To dwa razy więcej kosztuje! Babo nie myta. Śmieci. Dobra. Och, i zbieranie teraz tych... Przepraszam. A tobie się to podobało. Okej. To ma swoją specyficzną nazwę, ale no dobra. Co się dzieje? Kto? Co? Co? Kto? Jezu, ja słyszę jakieś przypadkowe dźwięki, ja się boję o nich. O, ktoś czeka. O, dzień dobry. Nie! Nie! Czemu ja nie dostaję? A. Dostaję powiadomienie? Nie jestem pewna. Proszę bardzo. Kurczę, dobra, zaraz ich zachęcę, żeby jeszcze przyszli. Tylko to wywalę. Noż! I... O! No jasne. Będę tutaj tylko siedzieć i sprzątać. Co? Jest waiting. O! Dzień dobry. 4, teen, slide pass. O, proszę bardzo. Dziękuję. Dobra, ja tylko tutaj poogarniam, bo oni wszystko psują. Nie, ciebie nie będę myć. Czekaj. Ech. Dobra, ty tam chyba nie ten. Jezu, znowu wszystko brudne, no. Jakim cudem wyskrobiecie tą skocznię? O, dziękuję. O Jezu. Naprawdę, kto przyłazi taki brudny? 3. Tutaj proszę bardzo. Tu nic nie trzeba, tu nic nie trzeba, tak to się robi. Tu też nie. A, tu też nie. O, prościzna. Co ja miałam? A, chciałam zobaczyć pulsy. Trochę boję się ich zostawiać, ale są dorośli, poradzą sobie. Co ja chciałam? Basic Pools. Okej. I mamy jeden ten. To ja kupię ticket price level 1, bo przynajmniej będą więcej płacić, jak będą przyłazić. O, i to jest myśl. To jest myśl. Dobra. Aha.
Dwa. A spróbuj mi tutaj podejść. Ktoś tu czeka? Nie. Okej. Dobra, zaraz weźmiemy to i rozdamy. Tak, tak, już idę. Czego? Pin slide pass. Masz i nie marudź. Chilo. Kto wam te imiona dawał? Znaczy, nie obrażamy nikogo z takimi imionami. Po prostu się zastanawiam. 4 godziny, adult. A tu nie będziesz zjeżdżał. Haha. Trzeba było nie odchodzić. My zaraz zamykamy. W sumie dobra, ja to na razie zostawię. Co się dzieje? Co się dzieje? Okej. Nie ufam tym ludziom ani za grosz. Dobra, wszystko tu pilnowane. Naprawdę, ja muszę się tutaj zebrać, żeby pozbierać w końcu na jakichś ludzi, którzy będą tutaj pracować. Bo to jest za dużo z tymi ludźmi. Ja muszę pilnować, żeby oni nie umierali, żeby jedli. O właśnie, przykładzie. Jezus, ja nie mogę. Dobra, trójka. Napraw się. Ty też się napraw i ty się napraw. Oj, to nie była groźba. Proszę nie dzwonić na policję, to nie była groźba. Ja przepraszam. Noż, ty naprawdę... Ale masz przynajmniej miękkie lądowanie, o co ci chodzi? Co? Jaki hot dog? A, idź ty. A, znowu chcesz hot doga. Rozumiem. Czego musztarda? Proszę bardzo. Jezus. Jakie to jest naprawdę. Proszę bardzo, naprawione świeżo. O, dobra. Ach, mój Boże. O, dziękuję, w końcu poszli. <laughs> Znaczy, tak, tak. Idźcie sobie moje portmonetki. Dobra. Okej, dobra. Oni potrzebują więcej miejsc do leżenia. Zaraz im dam. Tylko ja w ogóle najpierw sobie porządki, a potem im sobie dodam, że tak to powiem... O, stój. Że tak to powiem, nowe baseny. Jestem ciekawa, jak zareagują nowi klienci.
Och. Dobra. Okej. Nic prawie nie ma. Piłka zostaje. Dobra. I teraz tak. Dobra. Hot dogi? Nie, starczy. Co ja potrzebuję? Tu potrzebuję. Okej. Jakie mamy? O, okej. No dobra. W co by zainwestować? Może w taki... O Jezu! Taki okrągły. Oj! Zapomniałam, jakie to jest. O. Niech to będzie tu. To przestawię. O tutaj, okej. Żeby było przejście obok tego basenu. Co to jest? A, bo oni będą z tej strony wchodzić. No niech może wchodzą z tej strony. Okej. Dobra. O, a co to w ogóle jest? Nie mam tu dostępu. To się jakoś wykupuje? A, pamiętam. Okej, ja to widziałam już w poprzednim odcinku. To się jakoś... Coś z tym da zrobić, ale... No właśnie. Okej, dobra, to sobie tam na spokojnie. Że tak to powiem, załatwimy. Okej, niech sobie tutaj leżą. I tak samo bym kupiła leżaczki tutaj. O! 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 Jumper! Nie no, jumpera to ja dam może z tej strony. O, proszę bardzo. Proszę bardzo, niech sobie mają. Tutaj będzie kolejka, to nie. Gdzie by im dać te leżaki? Może tutaj im dam. O, taki jeden. Drugi. Okej. Czy oni tutaj coś potrzebują? Nie no, mają wszystko bez przesady, chociaż... No nie wiem. Nie wiem, czy oni mi nie będą tutaj od Janie Pawlać jakichś rzeczy. Nie, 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 nie. Bez przesady. Ja im tylko chyba śmietnik tutaj zostawię.
O, proszę bardzo. I. Coś jeszcze miałam. A, tak, dekoracje, no tak. Palmę im tutaj dam. Proszę bardzo. No i to ja rozumiem. Im też dać palmę? Nie, oni sobie poradzą. Dobra. Czy wszystko mi się tutaj zgadza? Okej, dobra. Czy to jest w miarę równo? No, powiedzmy. Za bardzo. Okej, dobra. Nie, idziesz do góry. Okej, nie będzie może tak. Nie będzie idealnie, ale bez przesady. Co ty? Kim ty? Zamknięte, hello! Umiesz ty czytać? Noż z nieba mi spadł. Nie wierzę. Czy to już się liczy jako intruz? Czy ja już mogę po gliny zadzwonić? To się okaże, zobaczymy, okej. Jestem ciekawa, czy ja dzięki temu telefonikowi mogę coś jeszcze zrobić? A jak ktoś na przykład mi coś ukradnie, nie wiem, palmę mi wezmą, to co? To mogą? Bo tak trochę nie czaję. Dobra, tu mają, to mają, okej. Czy coś jeszcze bym chciała? Tutaj jest tak trochę pusto. Ja myślę, że ja zrobię małe przemeblowanie. Ten stand zrobimy sobie. O, no. O. Dziękuję, mężusiu, że <laughs> wchodzisz mi na nagrywki. Pisać mu nagrywam. Nie. Dobra, ten śmietnik dam o tutaj. O, proszę bardzo. Ja nie mogę, nie mogę z niego. Co to jest? Śmieć, noż przecież nie mogę. Dobra, za sekundę to zrobię. Toaletę też im tu dam, bo ja im trochę nie ufam. O, tak tutaj w rogu niech mają. I też prysznicę tutaj. O.
Tak. Dawać im te prysznice? No dobra, niech będzie. Tylko ja muszę naprawdę zainwestować w ludzi. Czy to jest równo? No tak średnio. Okej, dobra, niech będzie tak. O, dobra, czas budować. Nie, naprawdę nie mam nikogo chyba, żeby wezwać. Jak oni mi coś zepsują, to co? Oczywiście ja będę bulić za to, nie? Albo jak na przykład, no nie wiem, coś mi ktoś ukradnie. Ja wiem, że to nie jest Polska, ale różnie to bywa. Okej. Dobra. Śmietnik. Boże, co? Toaleta. Śmietnik dopiero był. Śmietnik tutaj będzie następnego dnia. Właśnie, gdzie? O, właśnie. I co? I znowu 3 dolary będę bulić za jednego śmiecia. Za tego śmiecia, kto mi tego śmiecia zostawił. Tu? Dobra. O Jezus! O Jezus! Czy dzięki temu jestem wyższa? Może będę zarabiać na tym, że będę ludziom nogi przedłużać, żeby byli wyżsi. O, to jest myśl. To jest pomysł na biznes. I ja bym sobie... To koło wezmę sobie gdzieś jeszcze, bo ja im trochę nie ufam. Zostawię je może o tutaj. Ja się boję o tych ludzi. Naprawdę. Coś miałam. Śmietnik. Tak, śmietnik. Śmiotki. Dziękuję. Ktoś coś jeszcze? Oby nie, błagam nie. Nie. Mężu, ty mój przekochany. Proszę mi tutaj... <laughs> O, dobra. To... Co? Czy coś jeszcze potrzebuję kupić? No nie, nie wydaje mi się. Dobra, to tutaj sobie zakończymy. O, jakie ładne. Ja tutaj sobie zakończymy nasz odcinek. Zobaczymy się następnym razem. Ten teraz jest trochę krótszy, no ale żebyście też nie musieli godziny tutaj siedzieć ze mną. Możecie też dawać znać, czy wolicie takie dłuższe odcinki, czy krótsze. O kurczę.
Okej, ta gra robi się naprawdę coraz ciekawsza. Czyli auta mogą rozjeżdżać ludzi, dobrze wiedzieć. Paniusiu, ja tutaj kończę odcinek, proszę mi nie przeszkadzać. Ach, a więc tak, tutaj sobie zakończymy. I co? I zobaczymy, co będzie dalej. No już przecież... O, dziękuję. To żegnam się z wami, do zobaczenia i pa pa! <laughs>